Siemanko, witam kochani na kanale. Jest okazja ku temu, żeby troszeczkę zrobić mały research po sprzęcie. Tym samym jest okazja, oby Wam móc pokazać teraz sprzęt, z jakim możemy się przygotować do wędkarskiego podboju troci wędrownej. Troci wędrownej występującej w zatokach morskich w morzu, tak? Temat dlatego podnoszę dzisiaj, tu i teraz, ponieważ w sobotę e, będzie malutki taki tewling, zawody międzyfirmowe. Nic specjalnego, nic znaczącego, aczkolwiek robiąc dzisiaj research i trening, mamy okazję ku temu, żeby Wam pokazać, o co chodzi. Słuchajcie, będą takie e, dwa jakby tematy, czyli sprzęt, którego ja używam, no i jakieś detale pod tytułem tipsy do czegoś i może odzież troszeczkę, bo jest masa ludzi, którzy przyjeżdżają do Skandynawii, wyjeżdżają na trocie coraz częściej, coraz większymi grupami i nie wszyscy, nie wszyscy wiedzą, jak do tego podejść. Jest masa filmów instruktażowych, ale zazwyczaj robią to jacyś profesjonaliści, nie wiadomo jakie tam są sprzęty, nie wiadomo jakie wymagania, a nie zawsze musi być tak strasznie, jak to wygląda. No i też nie musi być zawsze tak fajnie, ładnie, jak mamy widok za mną. Także szybciutko, kochani, przechodzimy do sprzętu. Oczywiście, jaki ja używam. I od razu chciałbym nadmienić, że nie jestem powiązany z żadną firmą, e, której będą występowały tutaj znaki firmowe, nazwy. Absolutnie nie. Po prostu używam dlatego takich rzeczy, bo lubię rzeczy tanie, ale dobre. A jak nie ma tanich i dobrych, to wtedy rzeczy dobre. Oczywiście nie można się sugerować tym, czym ja łowię, ponieważ jest to moja ręka, jest to pode mnie, jest to jakiś tam czas przeżycia i po prostu nie lubię, jak coś się plącze, kłącze i tak dalej. Także sprzęt, tą kwestię pozostawiam Wam do wyboru. Ja pokażę szybciutko, czego ja używam, do czego i jak. Także kochani, przejdziemy od razu do technicznych spraw wędziska, kołowrotki, później trochę przynęty.
Tak jak można zobaczyć za mną, koło mnie, jest to prześliczne miejsce, obiecujące na jesieni, czyli tuż kilka godzin przed listopadem. Ci, co są troszeczkę zorientowani, z tamtej strony mamy miejscowość Monsteros, e, Pataholm, słynne szkiery odwiedzane przez ekipy polskich wędkarzy. Tu jesteśmy w miejscowości Paskalawik, także kochani, jedziemy z tematem. Zaczynając od sprzętu, omówię Wam pokrótce charakterystykę tego, co tu mam. Zobaczcie, kochani, jak zróżnicowane są tutaj rzeczy i dlaczego. Jeżeli jest taka pogoda, jaką widzimy tu i teraz, no to oczywiście nie jest mi nic więcej potrzebne jak przynęty w gramaturze od piętnastu do dwudziestu, dwudziestu pięciu gramów. Tu akurat mam Westina D trzysta sześćdziesiąt osiemnaście gramów inline'a. Na ten system łowię najczęściej i na ten system, dokładnie na ten sprzęt w tamtym miejscu, między tym dużym, wielkim kamieniem a tym czerwonym domem, dostałem w kwietniu ładną srebrną troć. Jest to wędka Speedmaster trzymetrowa, ciężar wyrzutowy dziesięć trzydzieści gramów, także klasyk trzy metry, akcja paraboliczna, bardzo miękka, giętka, fajna wędka, mało spadów z ryb, podparta kołowrotkiem oczywiście Shimano Twin Power. To jest teraz coś, co mi się sprawdza najbardziej. Oczywiście nie mówię tego pod tym względem, żeby ktoś kupował Shimano Twin Power, bo to nie ma sensu tłumaczyć jak i dlaczego. Każdy musi dojść pomalutku do tego. Że nie namawiam, jest dowodem mój film o Stradiku. Bardzo niesympatyczny film, także ci, co wiedzą, to wiedzą, o co chodzi. Ci, co chcą, to niech zobaczą film o Stradiku. Shimano to Shimano. Jedno jest dobre, jedno może nie jest dobre. Także słuchajcie, linka, którą tutaj mam, to jest Barkley razy dziewięć, czyli dziewięciosplotowa Crystal w rozmiarze zero trzynaście. To jest diametr tej linki, trzysta metrów. Jest ona ostatnio takim tworem berkleyowskim, nie mylić z Wishplashami, z tymi innymi spiderwirami i tak dalej. Jest to lekko linka silikonowa, nie pije, leci daleko. Jest super, super można powiedzieć, do katapultowania przynęt. Jest bardzo super. Jeżeli nie mamy takiej sytuacji jak teraz, którą tutaj widzimy, że jest fajnie i spokojnie, bo każdy trociarz wie, że marzeniem to jest leciutki deszcz lub śnieg i zmarszczona woda, najlepiej jak wieje, dlatego wtedy te wszystkie drobnoustroje są tutaj przy brzegu ruszane, bełtane, malutkie krewetki, malutkie insekty, które pływają. Troć podchodzi pod sam brzeg. Tutaj na pewno w trakcie nakręcania i treningu na tym miejscu będę widział nie jeden spław, bo to jest oczywiste, mam to już przetestowane. Gdy nie jest taka sytuacja jak teraz, używam wędziska, oczywiście też Shimano. Jest to, słuchajcie, Technium Sea Trout, jak widzicie dziesięć i pół stopy. Jest to kij trzy przecinek osiemnaście metra, dziesięć czterdzieści gramów wyrzutu. I tu jak widzimy już jest podpięta przynęta klasycznie, nie inline. Oczywiście też łowię tym inline, ale chodzi tylko o to, żeby yy, powiedzieć, dlaczego taka wielka wędka. Dlatego, że gdy stoimy po jaja w wodzie, są fale i trudno zarzucić, no to kochani, nic innego jak długa wędka, tak? I tutaj większa przynęta się przyda na większy wiatr, na większe fale. Jeżeli będzie większa przynęta, to znaczy większy ciężar wyrzutowy musi być wędki. I tutaj ja już sobie jadę od dwudziestu do trzydziestu, trzydziestu pięciu gramów. Ta przynęta konkretnie ma gramów dwadzieścia pięć, też już jest po rybach. dwadzieścia pięć może nie jest wielka, ale dosyć, dosyć taka opływowa, leci jak pocisk. Do tej wędy, tu już nie ma żartów, tu używam kołowrotka Shimano Stella S W, dlatego że e, trudne warunki, musi być konkretny kołowrotek i ten właśnie takim jest. Jest to model pięć tysięcy z przełożeniem H G, czyli nie ten najszybszy jeszcze, ale szybki, dobry, żeby sobie poradzić w każdych warunkach. Ta węda jest opcją na wielkie fale, na wiel-, na ciężkie przynęty. Oczywiście ciężkie pod względem wędkowania troci morskiej, bo my tu nie musimy mieć, tak jak idąc na polskie rzeki, nie wiadomo jakich, yy, wędek, jakich, yy, ja już spotkałem się nawet do stu gram wyrzutu, bo błystki wahadłowe gięte, yy, mocno, takie mocno fałdowane, one stawiają wielki opór. Te przynęty, kochani, nam nie stawiają wielkiego oporu. Te przynęty idą jak torpeda i zwija je się leciutko. Dlatego tutaj przełożenie jest X G, tu jest H G. Do sandacza oczywiście mam P G, także to jest inna już, inny temat na inny film. Teraz, kochani, zaskoczeniem wielkim dla wielu będzie ten oto twór.
jakim jest Hypetackle H dwa. Dlaczego? Już mówię, to jest wielkie zaskoczenie. To jest wędka Target Chap, czyli kleń trzysta centymetrów, nie wyostrzy, uwierzcie mi, trzysta centymetrów, ciężar wyrzutowy od dwóch do dwunastu. A co to jest teraz? Podparte jeszcze słynnym moim Zauberem. Ano kochani, to jest wędka, do której podpięta jest mucha. Zaraz oczywiście pokażę więcej tych much. I tutaj jest na zasadzie kółeczka łącznikowego. Teraz widać, bardzo mikroskopijne, dlatego że używając fluorokarbonów dosyć grubych nie jesteśmy w stanie zawiązać fajnie muchy jakimś węzłem rapali lub coś takiego. I to jest zastosowanie na taką pogodę jak teraz, gdzie troć podchodzi bliziutko, żywi się insekt, insektami i wtedy mam to zastosowane na zwykłym zestawie Karolina. Słuchajcie, zwykły zestaw Karolina, żadna wielka sprawa, koralik, bulet, stoper. Możemy ten stoper zjechać sobie do samego końca, używając wtedy haka offsetowego i przynęt gumowych. Łowimy system Caroline i wtedy nie patrzymy, żeby jigować tą wędką, tylko po prostu chodzi o to, żeby w tych zatokach rzucić daleko, a nie ma możliwości rzucić muchówką. Nieraz wieje. Rzut sznurem muchowym jest bardzo ciężki. Ci, co próbują, ci, co łowią, to wiedzą. Mój syn rzuca w granicach piętnastu metrów i kocha łowić na falach i na dużym wietrze. I co teraz? Ja nie mam cierpliwości rozdmuchiwać ten sznur piętnaście razy, żeby rzucić, to się nie uda, to się poplącze. Także jak nie mam cierpliwości, wymyśliłem coś takiego, to już jest sprawdzone, jeszcze ryby na to dłużej nie mam. Na razie mam same jakieś fajne okonie i klenie, ale słuchajcie, wędka, nowy wytwór, po prostu tylko ze względów ekonomicznych. Podobne wędki, które widziałem z taką pracą, czyli bo wędka jest oznaczona jako X-Fast, oczywiście nie jest to X-Fast taki, jakbyście chcieli do sandacza, bo to jest wędka długa, ale bardzo fajnie się tym rzuca. Naprawdę yy, próbowałem przynęty, przeciążając te dwanaście gramów maksymalne, piętnastkami rzucałem i leci to, powiem wam, no hen hen. Bardzo daleko to leci, bardzo fajnie i tutaj wszyscy ci, co używają małych przynęt e, silikonowych, czyli jakichś twisterków, jakichś e, monsterków, takich wiecie, które e, mogłaby troć pożreć, to wszystko w kształcie muchy, małego narybku, ta wędka mi obsługuje. Jestem pewien na sto procent, jak nie w tym sezonie, to w przyszłym, może na wiosnę, ale na pewno złapię na to troć. Na sto procent.
Także kochani, trzymetrowy kij, ciężar wyrzutowy dwa dwanaście, dosyć szybki, ale fajny, spolegliwy ten koniec jest. Szczytówka bardzo fajnie pracuje, czyli ryba spaść nie powinna. I cztery tysiące Zauber, czerwony, plecionka tutaj jest Tournament zero dziesięć, nie potrzebujemy tu przegrubiać dajwa. Tournament akurat jest bardzo silną linką, nie boję się tutaj troci takich do trzy cztery kilo nawet. Zresztą wędka pracuje, hamulec jest po to, żeby sobie dać radę. Teraz, kochani, tak montażowo pokażę, po-, pokażę tylko, o co chodzi z tą muszką, żebyście sobie widzieli. I nie będę prezentował jakichś nie wiadomo jakich rzutów. Jak coś może się trafi, to się trafi, jak nie, to nie. O, zobaczcie, tam akurat jest spław ryby. Nie wiem, czy będzie widać, kółeczko poszło. Także te ryby żerują, tak jak mówiłem. I porzucam, obrzucam, przygotowuję się taki malutki trening do soboty i zaraz zaprezentuję parę tutaj rzutów, pokażę, jak to w wodzie wygląda. A teraz przyjdziemy szybciutko do sprzętu. Bardzo jest fajnie, bardzo przyjemnie, dosyć ciepło. Mamy temperaturę plus cztery stopnie. Do końca tygodnia ma się to utrzymać. Mam nadzieję, że tak się utrzyma, to będzie fajnie. Także kochani, wiadomo, podbierak nieodzownym elementem wyjścia tutaj na wodę. Można w wielu miejscach wylądować rybkę ślizgiem, ale jeżeli nie chcemy jej uszkodzić, nie chcemy jej zrobić krzywdy, najlepiej silikonowe, takie siateczkowe, żeby nie zrobiły krzywdy. I to, to musi być, to musi być, bo wszyscy podbierają ręką, ja też potrafię, nie jedną już rybę podebrałem, ale lepiej to mieć niż nie mieć, tak? Teraz przechodzimy tutaj do moich przynęt. Przynęty i troszeczkę osprzęt, tak? Ja pokażę to, co na zimno, czyli neopren, rękawiczki absolutnie, jeżeli nie jest aż tak zimno, zwykłe rękawiczki, które też posiadam. Czapeczka najlepiej jakby była na polarze, słuchajcie. Yy, I teraz przynęty. Używam futerałów do okularów starych, bo to zawsze wpadnie, nie utonie. No a jak utonie, no to łatwo znaleźć. Yy, okulary polaryzacyjne, jaką markę, kto jak chce, oczywiście. To jest żadna reklama. Muchy wspomniane, żeby nie używać systemów tych Spidolino, bo nie chce mi się tego wiązać daleko, ciężko i tak dalej. Ja używam tego systemu muchowego, tak jak pokazałem. Mój syn robi prześliczne muchy na oryginalnym sprzęcie, na bardzo dobrej jakości haczykach. Także mam od niego zawsze zapas, tak jak widać, prześliczne muchokrewetki. Można kupić w każdym sklepie, można zrobić samemu, co też polecam. Słuchajcie, tutaj zobaczcie, może będzie widać.
Spinningista czystej klasy, ale te muchy zawsze są. Jakaś tam torba z przeciw yy, takim przemakalnym bajerem. Słuchajcie, fluorokarbon w grubości mam pięćdziesiąt i czterdzieści, zero pięćdziesiąt jeden i zero czterdzieści jeden milimetra. Fluorokarbon to jest nieodzowny. Oczywiście masy tutaj jakichś tam pierdunów takich pod tytułem ee, agrafki, krętliki i tak dalej. I słuchajcie, podstawowa artyleria to są przynęty tego typu. To są oczywiście ze szwedzkich marketów najtańsze, jakie możliwe są. Od razu powiem, że w cenie takiego pięknego jednego Westina D trzysta sześćdziesiąt Distansa, które bardzo ładnie chodzą i pracują, w cenie jednego jest cała paczka takich. Nie są to przelotowe, ale słuchajcie, też e, najtańsze w jednej cenie jest paczka cztery sztuki takich przynęt. Tam jest jedna taka, jedna taka, jedna taka, jedna taka. Także najwięcej ryb dostałem oczywiście na te najtańsze przynęty, bo najwięcej ich używałem poprzednio. Gdy tylko mój syn potwierdził, że rewelacją jest e, przynęty inline tego typu, zaczęło się łowienie na przynęty inline i tutaj już jest troszeczkę inaczej. Ja nie będę Wam omawiał co, jak, po co i dlaczego. Wy musicie dojść do, do, do tego praktycznie sami. Ja tylko pokazuję, czym łowię. To jest wszystko w zakresie dwadzieścia dwa gramy, trzydzieści i pomiędzy. Będzie dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, no takie, takie wiecie, różno, różnorakie te przynęty, aby nie przeciążyć wędki. Oczywiście podstawowy pakiet Karolinki, stopery, koraliki, bulety, haczyki offsetowe i to by było w zasadzie z tego sprzętu, którym obsługuję tu tą wodę, to jest wszystko. Nie potrzeba nie wiadomo czego. To wygląda troszeczkę przeraźliwie ta cała tutaj otoczka, ale zazwyczaj ja idę z jednym kijem, wyciągam z samochodu jeden kij i słuchajcie, żeby nie tłuc się z tym wszystkim, wkładam w kamizelkę tylko, wpinam parę muszek i biorę jeden z takich zestawów. Biorę po prostu jedno pudełko, zamykam, przypinam i idę z tym. I to jest wszystko. I nie ma tu żadnej większej filozofii. Także tak można się przygotować takim sprzętem, można to zrobić minimalistycznie, wziąć ze sobą dwie, trzy przynęty, jak dobrze zwiążemy fluorokarbon, zadbamy o dobre połączenia, to nie urwiemy. Uwierzcie mi, że tutaj ten sprzęt, który ja mam, to największe morszczyny wyrywam z dna i nie masz z tym żadnego problemu. Także słuchajcie, kwestią ubioru taką osobistą to już wiadomo, spodniobuty, czyli takie wodery neoprenowe, najlepszą by były sytuacją. Jeżeli nie jest tak zimno jeszcze, to pokażę Wam teraz, co robię ja. Ja robię po prostu w ten sposób.
Kurtki najlepiej jakieś termo. A tutaj popatrzcie, zwykłe spodnie mam wyjściowe pod spodem, zwykłe gumowczyki Lamigo. Tak będzie lepiej widać. Zwykłe gumowczyki z wkładką termiczną. I słuchajcie, najzwyklejsze spodnie przeciwdeszczowe zarzucone na gumowce. Dlaczego? Wejdę dotąd do wody, wpadnę na, przez chwilę będę dotąd, zanim woda przejdzie, ja nawet po jaja mogę wejść i tak będę suchy. To się sprawdza bardzo fajnie. Zaraz Wam pokażę, żeby nie było, że gadam bzdury. Gumowiec jest pod kolano. Ja śmiało, no tam to nie wejdę, bo tam jest duży spad, ale nie, nie ma co się bać, można się chlapać elegancko. Nie ma żadnego ryzyka, że się naleje. Oczywiście jak postoimy pięć minut, ta woda tam przejdzie, bo no, to jest podciśnienie, które będzie tam wtłaczało ją, ale jeżeli idziemy sobie, brodzimy tylko tak i nie ma takiej sytuacji, że są duże fale i trzeba, no to po co te wodery zakładać i, i jaja pocić? To jakby nie ma sensu. Tutaj, tutaj normalne wyjściowe spodnie, wysiadasz z samochodu, zarzucasz zwykły przeciwdeszczowy komplet na to i w, zwykły, w zwykłych gumowczykach można sobie przejść całą, całą tutaj, całe łowisko. Mam tutaj wędzisko, moi kochani, do najgrubszej e, gramatury. I o co tu chodzi? O to chodzi, żeby wrzucając tą przynętę, ona, ona w pewnym momencie zwijania wpadnie w ten ruch. Jak jest głębsza woda, ta przynęta jest za ciężka, na głębszej wodzie mogę, ale dlatego trzeba stosować te lżejsze, żeby po prostu co chwilę zrobić tak zwany stop, pauzę. I teraz jak będziemy używali tej ciężkiej wędki, a jest płytko, no to przy tej pauzie mamy zaczep co chwilę. A chcemy tego uniknąć, dlatego że stopy trzeba robić, bo no Szwedzi tak mówią, że w dziewięćdziesięciu procentach brań występuje to branie na tym stopie. cztery, pięć zwinięć kołowrotkiem i robimy leciutki stop. Cyk, ona spada, gdzieś tam się ruszy, spada i wtedy następuje najczęściej branie. Dlatego e, dobrze jest, jak się ma system inline, dlatego że te błystki wtedy bardziej agresywnie pracują. Ten system jest taki troszeczkę e, hardkorowy, aczkolwiek też nieraz tylko on się sprawdza. Także teraz Wam pokażę inline'a, jak to pracuje osiemnaście gramów, bo to jest za ciężkie. Teraz osiemnaście gramów, błystka przelotowa, koralik miękki, koralik sztywny i zwróćcie uwagę, pociągnę ją, ona pięknie pracuje, puszczę i o, i ona dalej pracuje, ona się obraca. Nie za każdym razem to mi się uda, ale jak wpadnie w odpowiedni rytm, zobaczcie, cyk i się kręci. Kręci się wokół swojej osi.
Co często, często daje to branie. W tym momencie, jak ona upada tak swobodnie. No i teraz zobaczymy, pojedziemy muszką. Tutaj nie wiem, czy będzie widać, ale bardzo dużo przepływa malutkich rybek, takie ławiczki. No ja tego nie pokażę, nie ma takiej możliwości. Ale słuchajcie, o to chodzi, żeby po prostu imitować albo na rybek, albo insekty. I dobrze tą muszką już pracować, tak jak się szpyrkuje linkę muchową, to tutaj macie możliwość, Karolinkę podbijacie, nie dość, że ona klika, to jeszcze ta muszka tak, żeby sobie szła, wiecie, nierówno. Nie, że ją ściągamy jak błystkę, bo błystka pracuje, ta mucha nie będzie pracowała. Z tego względu trzeba co jakiś czas ją podciągnąć. I uwierzcie mi, że mucha na spinningu, jeżeli ktoś umie zmontować sobie ten zestaw, żeby rzucać i żeby się nie plątało, to jest, no to jest takie odkrycie, wiecie, niektórzy, fas-, niektórzy fascynują się tym e, systemem bombardy. No dla mnie to jest troszeczkę za dużo, tam za dużo pierdzielenia, te ciężary są za duże, a tutaj jest leciutko, nie ma, nie ma z tym praktycznie żadnego problemu. E, zobaczcie, ja tak troszeczkę nie mam jak tego zrobić, bo jestem sam, ale postaram się Wam pokazać zwykły ciężarek podstawowy siedem i pół gramów. I słuchajcie, patrzcie jak, nie wiem, o, teraz widać kółko, no daleko, daleko to jest, to jest naprawdę czterdzieści pięćdziesiąt metrów jednym paluszkiem, jedną ręką, bez żadnego tutaj spuszczania się nad tym. Jakbym pizgnął normalnie na dwie ręce, to by poleciało z siedemdziesiąt sześćdziesiąt metrów. To nikt nigdy w życiu muchy tak nie wyrzuci. A uwierzcie mi, że to wędkarstwo tutaj w Skandynawii muchowe jest tak rozpropagowane, mają takie chłopaki efekty i co dziwne, te większe ryby też na muchę biorą. Bardzo chętnie. Nie wiem, nie wiem, ale dla początkujących to jest trochę dziwne, ale te wszystkie e, salmonowe ryby, pstrągi, trocie, łososie, one bardzo chętnie pobierają te insekty. Także kochani, tyle z prezentacji tego, co chciałem Wam pokazać, co chciałem Wam przedstawić. Decyzja co do sprzętu należy do Was. Ja po prostu jestem szczęśliwy, że mogę tu być, że mogę tu łowić. Mam możliwość na trzy wędki, także na pewno coś się będzie działo. Trening dzisiejszy będzie przecudowny, pewnie będzie lepsza pogoda niż na samych zawodach. Także kochani, parę rzutów i tyle z opowieści.
Siema! Co tu robisz? Też przed treningiem rzuty?
Siema, łowię sobie.
Łowisz, tak? A pokaż, a pokaż, pokaż jaką przynętę.
No.
Pokaż dla widzów, czym, czym, czym trenujesz. Bo te...
Tajemniczy wędkarz nie zdradza swojej przynęty.
Dobra, ty nie jesteś tajemniczy dzisiaj. Słuchajcie, to o czym mówiłem, obrotowa błystka to jest D trzysta sześćdziesiąt. Pokaż ten hak pojedynczy. Bardzo ważna rzecz. Ja tego nie stosowałem, nie pokazałem. To jest zamontowane tak samo system koraliki i zawiązany jeden hak, dlatego że, dlatego że iż, bo, bo nie wiem, bo tak wszyscy mówią, że lepiej, że jeden hak.
Dużo lepiej, dużo łatwiej wciąć rybę i dużo o siedemdziesiąt procent mniej zahaczasz yy, zaczepu, wiesz. Pomyśl sobie, masz trzy groty zwijając przez morszczyny, a masz jeden grot przez morszczyny. No trochę różnica jest, nie?
No, jest różnica, zgadza się. No dobra, no jeden hak to jeden hak, aczkolwiek dla mnie kotwiczka to kotwiczka. No, o tym, o tym gadać nie trzeba.
Z haka mniej, spad-, z haka mniej spadają ryby niż z kotwicy.